Czy to nie wspaniale w końcu wyjść na zewnątrz w taki piękny dzień?
Tak. I spakowałem nam na piknik pyszne kurczaki.
Huh?
Ble, robal, fuj!
Hmm. Chyba coś go trapi, zdaje się. Ciekawe, co będzie dalej.
Płakać się chce, prawda? Prawda? Że na świecie jest tak dużo nienawiści. Nie gniewaj się, ale chcę cię o coś zapytać.
A co to za jakiś gołąb?
Skąd się tu wzięliśmy, kto to wie? Jak odnaleźć słynny życia sens? Wokół gdzie nie spojrzeć, wszędzie złość i śmierci rozlew krwi. Ale przecież tak nie musi być, że się byśmy chcieli tylko bić. Mimo naszych różnic można przecież żyć w perfekcyjnej harmonii. Prawdą jest, że nie znasz mnie, lecz za ręce złapmy się. Wtedy zrozumiemy wspólnie miłość i czar.
Ha? Rączka mnie swędzi.
Tak, to miłość, przyjacielu. A teraz nauczysz się o niej wszystkiego. <laughs> Miłość tu i miłość tam, i miłość ram pam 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 pam. Miłość tu i miłość tam, o miłości śpiewam ram pam pam. Bywa tak, że życie jest nie fair. Nikt nie lubi cię i macie gdzieś, ale może chodźmy tam, a zobaczysz sam, że miłość wszędzie jest.
Czym ona jest? Czy ten pan ją ma?
Nie, to uczucie w każdym z nas.
Bo jestem głodny?
Nie, samotny, mówi o tym twoja twarz.
Nic już nie rozumiem.
Spokojnie, niedługo zrozumiesz. Chodź, poznam cię z moimi kumplami. Sami specy od miłości. Naprzód, teraz nad tęczą! O, patrz, on jest tam, gdzie ten podniebny raj.
Może za nim chodźmy, bo sprzed oczu zwieje nam.
Zostało nam jeszcze sporo kurczaka, a ja chciałbym najpierw dokończyć.
Ja też chyba jeszcze sobie nałożę. Zróbmy to w takim razie.
To moi kumple, powiedz cześć, bo wszyscy z nich kochają cię. Bo tak jest.
Zgadzam się.
Kochamy cię. Ty nas też.
<laughs> Kocham cię, futrzasty kolego.
<laughs> Mocniej.
Skończyłem jeść i nie wiem, czym się zająć mam.
Może poszukajmy żółtego. On też by szukał nas. Skoro i tak zjedliśmy kurczaki.
Kochać to znaczy troskę nieść, miłym być.
I dzielić się. Kolego, chodź, uściskam cię.
A to dla ciebie, kocham cię. Kocham go, gdyż on krabem jest.
Kocham ten pień, kocham ten kij, kocham...
Nie, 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 to nie działa tak. Na twoją miłość czeka wybranka twa.
Wybranka ma?
Każdy swoją wybrankę ma.
Nawet ja przecież jestem sam.
Niby tak, ale nie bój nic. Miesza ci się, ale nic nie szkodzi. Ujmę więc inaczej, o co mi chodzi.
Oto historia Michałka. Samotny był jak głaz. Oto historia Michałka, co szpetny był jak płaz. Brzydki i zły, nikt nie chciał z nim być, więc w jaskini żył zupełnie sam. W jaskini żył zupełnie sam. W jaskini żył zupełnie sam.
Widzisz? Każdy ma swoją wybrankę.
Nawet Michałek.
Twe serce woła raz i dwa, byś na wybranki czekał znak.
Czekaj cierpliwie, a możliwe,
Że sama znajdzie nas. Dla niego ona.
Dla niej on.
Zawsze tak było, nie ma co.
Bo to dobre. Czyste to. I łączy ich małżeński cud.
Miłość taka właśnie jest.
Niczym kwiat rośnie, że hej. I już na zawsze.
I na zawsze.
Będzie rządzić nią nasz król. Nasz król.
He?
Nasz król. Nazywa się Malcolm.
Nasz król.
To król miłości.
Nasz król.
Trzeba go karmić.
Nasz król.
My go karmimy żwirem.
Nasz król. Albo się złości. Nasz król. Nasz król. To twoja szansa, by zacząć na nowo. Ale musisz zrobić to i owo.
Swe imię zmień.
I zastanów się, czy to, co znałeś, prawdą jest.
A twe serce znajdzie dom.
Miłość już nie pójdzie stąd.
Więc pierścień włóż. Królowi służ. I więcej sam nie będziesz już.
A, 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 a. O, tutaj jesteś. Szukaliśmy cię całe popołudnie.
Przepraszamy za tego motyla. To dla ciebie. Zostawiliśmy ci jajko na miękko. Tak na zgodę.
To pewnie dlatego, że my kochamy cię. Dla mnie?
Tato! Robal, fuj!